Dzisiaj właśnie jest taki wyjątkowy dzień. Spotkaliśmy się tutaj po to, żeby właśnie ludzi uświadomić, w jaki sposób wypoczywać na plaży, w bezpieczny sposób przede wszystkim. Zwróćmy uwagę na to, czy jest wystawiona flaga, jaki kolor tej flagi jest wystawiony. Jeżeli jest czerwony kolor, to znaczy i oznacza, że nie możemy korzystać z kąpieliska. Rodzic jest odpowiedzialny za tego dzieciaczka. Skorzystanie z opaski, na której możemy zamieścić numer telefonu, to bardzo fajnie ułatwia służbom ratunkowym zidentyfikowanie dziecka.
Bezpieczeństwo nad wodą możemy oprzeć o cztery filary. Pierwsze to jest wybór miejsca, do którego się udajemy. Zawsze wybieramy miejsca, gdzie jest kąpielisko strzeżone, gdzie są ratownicy. Drugim filarem jest pilnowanie naszych dzieci. Zawsze być przy dziecku. Jeżeli dziecko idzie do wody, to my idziemy razem z dzieckiem. Trzecim filarem są wszelkiego rodzaju kamizelki asekuracyjne, tak zwane kapoki. Jeżeli idziemy na kajak, rowerek wodny czy na jacht. I ostatnim filarem jest pozostawienie alkoholu na wieczór, na odpoczynek w domu, w hotelu. Nie ma bezpiecznej dawki alkoholu przy wypoczynku nad wodą.
Przede wszystkim, jeżeli widzimy osobę, która może być nieprzytomna, może nie oddychać, najlepiej jest podejść, sprawdzić, może zareaguje. Jeżeli nie reaguje, rozpoczęcie resuscytacji. W przypadku osoby dorosłej jest to 30 uciśnięć, 2 wdechy. W przypadku dziecka w wieku przedszkolnym 15 uciśnięć, 2 wdechy. No i niemowlęta 3 uciśnięcia i 1 wdech.
Taka delikatna ekspozycja na słońce to jest oczywiście ogrom endorfin i witamina D, ale i właśnie zagrożenia. Przede wszystkim oczywiście kremy z filtrem, to jest podstawa minimum pół godziny przed wejściem na plażę. Zalecam oczywiście wszelkie nakrycia głowy. Nowością w ostatnim czasie są ubrania z filtrami przeciw promieniowaniu UV. Jeżeli chodzi o dzieci, to jest bardzo dobre rozwiązanie, a także wszelkiego rodzaju namioty czy też inne zadaszenia.
Szkolimy równolegle psa i człowieka. Proszę pamiętać, że jest to skuteczność działań ratowniczych z psem jest iloczynem, czyli wynikiem mnożenia. Jeżeli jeden czynnik, czyli skuteczność człowieka lub skuteczność psa zawiedzie i przemnożymy to przez 0, to mamy 0 jako wynik, czyli mamy akcję nieskuteczną. Nie możemy podchodzić, że pies w kapoku jest ratownikiem. Tak samo jak człowiek w kapoku, to jest człowiek w kapoku, tak? Kapok to jest to urządzenie wypornościowe, asekuracyjne. Tak samo do tego samego celu służy u psa. Można się po prostu zapytać, czy jest to pies ratownik. A takich certyfikowanych psów jest bardzo, bardzo mało. Nie zawsze też nosimy oznakowania.